Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Szelma. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dungeon Siege trzy. Ostatnim razem mieliśmy małą siekę z pierwotnym ludem zamieszkującym bagna, a teraz e, jesteśmy w trakcie wykonywania małego zadanka pobocznego dla, e, w sumie można chyba powiedzieć, byłej e, kapłanki Azunai. E, który to też mis- misji mamy zdobyć kilka e, ślimaczych jaj. Zatem w drogę. Oczywiście żadne beczki się przede mną nie uchronią. O, ślimaczek.
Heads up. Huh.
Umieraj. No. No. Trochę stworzeń tubylczych, że tak powiem, się nawinie podczas naszej podróży. Ale oczywiście tutaj zbierzemy małe co nieco. I idziemy dalej. Dobrze. Tutaj mamy wskaźnik. Także towarzystwo w postaci pajączków. Wszystko? Wygląda na to, że tak. Tutaj Lukas bardzo dobrze się sprawuje w roli tanka, co jest mi niezwykle na rękę.
O, ginże. Dobra. Jednego pajączka mniej. Ja uwielbiam ten posąg.
Good thing Roderick sent you. We wouldn't have survived. You have our thanks. We should be able to make it back to the camp on our own. We'll tell Roderick what happened, but I'm sure he'll want to thank you himself.
No. O to chodziło. Jeszcze jedna misja poboczna wykonana. Tym razem z uwolnieniem um, zwiadu. No i teraz zostało nam pójść po jajko ślimaków. Ale zanim to się stanie,
One more down.
tak, trochę tutaj pobędziemy. Potłuczemy nieco pajączków. Hmm, Lukas coś dostał. Zobaczmy, czy rzeczy, które dostałem, się na coś przydadzą, niż na sprzedaż. Eee... Na nic innego, tylko na sprzedaż. No nic. O właśnie, tutaj miałem się dostać. I tu będą ślimaczki. O, jak tak trochę na Jana mi się udało. Te wszystkie pająki utłuc. Ale nic. Ważne, że jesteśmy w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Tak. Ślimak drzewny. Tak, dobrze, Luke, zajmij się tym paskudztwem. O, już myślałem, że gdzieś wybył poza planszę.
A whole nest of slugs.
Byłoby niezbyt fajne.
Careful of their eggs, or they'll attack us all at once.
A niech se atakują i tak ich rozniesiemy.
Tak jest. Uwielbiam, jak wchodzą krytyki. No okej, ale potrzebuję trochę z dalszej perspektywy. O właśnie. Hmm, co tu teraz powi- Coś teraz tutaj powinno być.
By all the arses of all the saints! What is that stench?
Hmm, zady wszystkich świętych. Ciekawe porównanie, nie powiem. Od czasu do czasu w grach zdarzają się takie śmieszne teksty. Ale zajmijmy się walką. Niewątpliwie zacną to kilka nie na. Okej. Przeciwnicy ubici, punkciki zdobyte. No to teraz. Rzecz ostatnia. Matka ślimaczka. Starożytny kopacz. Nie, nie. Dziadostwo ma jakąś dziwną aurę, nie podoba mi się ona ani trochę. Ale najważniejsze to jest sklep Budy. To jest. O to chodziło. Poprawię sobie kamerę. I pomyszkujmy trochę. Co my tu mamy? Jakaś skrzynia.
Ailetes. Dla Lukasa. Ale jesteśmy tu po jaja. Tak, bardzo proszę. I w jajach był karabin. Sprzedać go się sprzeda. Bo raczej w walce na nic mi on. Sądząc po kolorze. Ale nic. Wracamy do naszej mniszki. Do naszej Azunitki. Trzeba jej oddać te jajka. A potem już tylko prosta droga do obozu rojalistów. Tędy. Woda chlapie dookoła. I dobrze. Ma chlapać. W końcu to teren podmokły. Wypisywać nie będę.
You're back. Were you able to find any slug eggs?
Oddaj misję.
I have them here. They aren't the most pleasant things to handle.
Let me lighten your burden then. Truly, stranger, thank you. I never thought an ally of the Royalist Army would help me. Let me give you some of my supplies. They'll be of use to you on the road. May Azunai watch over you.
O, na pewno się przydadzą. U, azunicki amulet. Azunicki amulet. Co? Czym ty jesteś, mój drogi? Ekwipunek, amulecik. Eee, zbroja plus chaos płomieni. O, przepraszam najmocniej. A dajmy to naszemu przyjacielowi Lukasowi. Trochę się wzmocni. Okej. I w sumie możemy wracać. Nie w tę stronę. Wracamy do obozu. I miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Mm, ten.
Czyżby coś mnie goniło? Mam nadzieję, że nie. Tutaj pewnie pająków będę mógł się spodziewać. Szkoda tylko, że Lukas nie biegnie przede mną. Jako facet z tarczą przydałby się nieco bardziej z przodu, aniżeli z tyłu. Ale nic. Jesteśmy w obozie. Dobra. Misja ze zwiadowcami.
I can hardly believe it. All my men have returned, safe and sound. It may not seem like much, but believe me when I say that you've given us hope, raised the morale of the men. Please, take these supplies. We'll say they fell off the wagon on the way to Glitterdelve. You've more than earned them.
A, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Bardzo miło z twojej strony. Mamy tu jakąś brzytwę wschodnich bagien dla Lukasa. Ekwipunek oczywiście. Hmm, co ci Lukasie dali? Hmm. Miecz półtoraręczny. Łe, same minusy. Tylko plus do chaosu błyskawic. Tutaj atak minus sześć. A, zostawmy. O kurczę, przepraszam najmocniej, zdziewa mi się strasznie. Zostawmy to tak jak jest. Hmm. No, ramienniki też nie na wiele się zdadzą. A nic. Zawsze możemy podejść tutaj do znajomego kupca. Pos- posprzedawajmy coś niecoś. Mhm. A rękawiczki zachowam, to sprzedamy. To zachowam. Yy, dobra, to sprzedać. To sprzedać. Sprzedać, sprzedać. Sprzedać. Zostawić. Dobra, i kupmy coś. Przydałoby się coś mojej Katarinie nowego. Mocniejszego. Hmm, mamy tutaj rękawiczki, minus do zwinności, ale plus do wytrzymałości, plus do odwetu. Niestety zwinność jej, jest jej dosyć potrzebna, także nie. Hmm, tutaj mamy bluzę, plus do woli, plus do zbroi, minus do odwetu, minus do osłony.
A niech zostanie tak jak jest. Za to pancerzyk dla pana Montbarona bardzo chętnie. I na tym zakończymy. Zobaczymy, jak pancerzyk na Lukasie wygląda. Ekwipunek. Zmieniamy. Tak. I tak, bardzo proszę. No, Lukas, pokaż no się. No, nie najgorzej, nie najgorzej. Ważne, żeby działał jak należy. A teraz misja główna.
We go our separate ways from here. Pity to see you go. The Queen could use good people like yourselves.
A pity also that my freedom was purchased in blood. The first people were only safeguarding their land. From their point of view, the...
That's more than enough, Phineas. I'll not hear any ungrateful talk, not in front of our benefactors.
Spoko, nie ma sprawy.
Let him speak his mind. I admire his candor, at least.
Next time I blurt out something heartfelt at an awkward moment, I'll remember you said that.
The boy never lacked for sincerity or nerve, just like his father in that.
Co z jego ojcem?
You speak of Phineas's father as if you knew him well. Who was he?
An old friend, a comrade in arms, many years gone.
No dobra, ale co dalej?
Now that we've rescued your people, where will you go?
I'll march what forces I have to Glitterdelve. Try to get there ahead of Jeyne Kassynder. With these cannons, we can mount a respectable defense. We'll hold Jane's army at every gatehouse, every choke point. Keep the Queen out of enemy hands. But it's no longer a question of victory. Not with the forces I have left, and no allies to support us.
No dobra, a jak daleko do Stonebridge?
Once I've crossed the bog, what's the fastest route to Stonebridge?
On the far side of the water, you'll find an old trading road. It should bring you straight to Stonebridge.
No to w drogę.
How long will it take to raise the land bridge?
Not long. I begin straight away.
If our fortune holds, then Jeyne Kassynder will not have reached Glitterdelve, not yet. We'll march to Queen Rosalind's side as quickly as we can. Perhaps we'll see each other again before this war is done.
We promised you a road out of the swamp. Follow me.
Niezmiernie mnie cieszy to. Mokradła mi zbrzydły z lekka.
No, a ty pochwal się swoją mocą. Fin- Phineasie. No, proszę, naprawdę działa. Dzięki. I w ten oto sposób ruszyliśmy z ekipą dalej do Stonebridge. No cóż, niewiele trzeba było tego wznieść. Drogę do Stonebridge. No i tam mamy jakieś zadanko. Tutaj zapiszę sobie stan gry. Ehm. A, stwórzmy nowy zapis.
Ah, fresh air at last. Stonebridge can't be far. If I remember the old maps, the city is just south and west of here.
Zatem w drogę, mój drogi. I co my tu mamy?
I thought I might find you here on this road. Did you think you could betray our people and live?
You want revenge? And why is that?
You slaughter us by the score, butcher us like animals, and you dare to ask why? I am Svarbog, son of Zarya the Witch, who died at your hand. You will answer for her death, and for the deaths of all my kin.
Nic nie widzę. Nic nie widzę. Lukas, pomóż!
Hmm. I was calling this one dream.
Muszę się stąd wydostać. Gdzie durna celujesz?
One more down.
Okej, pozbądźmy się pionków.
Uch. To było coś. Rewolwer jadu. I mamy kolejny poziom. Dobra, co by ci tu dać, Kasiu? Hmm, pisze to ból, strzał w serce, czarny ogar. A wykupmy to. Dla ogara. I dalej, co my tu mamy? Yy. A wrzućmy jej to. Dobra. I teraz ty, Lukasie. Oczywiście szał bojowy. Hmm. Co tu mu ci dać? A daj mu to. Niech sobie odzyskuje zdrowie w walce. No i dobra, i można iść dalej. Ciekawe, co mnie czeka po drodze. Zobaczmy tutaj, ale najpierw tu. Pusta. Szkoda. No. Lukas, przesuń. O, bardzo ładnie. O tak, o to mi chodziło. I o to też. A złotem się Lukas zajmie. Co my tu mamy? Coś... Nie, kamerka. A co jest tu? Hmm, nieporządek w obozie i świeże ślady kół wozu wskazują, że Leskanzi przybyli tu niedawno, zapewne gotując się na wasze przybycie. Rola narratora tutaj nieoceniona. O właśnie. Bym przegapił ten pieniek. Zmieńmy broń na długą. Jeśli dobrze pamiętam, pomiar pająki tam powinno być coś dobrego.
Okej. Zbierzemy trochę many. Co my tu mamy? Życie! Ja chcę. Pięknie. Chcę i mam. O, kolejne. Zacnie. Coś tu jeszcze jest? Nie, już pusto. A myślałem, że będzie tu jeszcze jakaś skrzynia. No nie. A tutaj kolejną. A cóż to za biedna krówka? Smętny trup muła został porzucony na poboczu. Inni podróżnicy zdążyli już przywłaszczyć sobie liczne pancerze, torby ze złotem i niepraktyczne wielkie torby, które kolektywnie zdołały przygnieść, e, przygnieść to biedne stworzenie. Bidaczyna.
Trouble ahead.
O, gdzieś tu też się pojawiają. Ninja! Daję. I bardzo ładnie, o to chodziło. O, a to co? Hmm. Naramienniki protekcji. No niestety. Hmm. Wykradająca życie broń palna. A jestem ciekaw tej nazwy. Zobaczmy w ekwipunku. Hmm. Tutaj klamerka nic mi nie da. Tutaj. A, do wampiryzmu ma. Minus do zguby, minus do ataku, z, plus do woli. Ech, słaby interes. Dobra, idźmy dalej. O. No i chyba ben, jestem Stonebridge. Przed jego bramami. Hmm, zapiszmy tutaj grę. I na tym zapisie podzieku-, podziękuję wam, moi drodzy. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się oglądało ten film. Jeżeli tak, dajcie lajka, nie zapomnijcie proszę także o komentarzu. Życzę wam miłego dnia i na razie.